Dobra, jesteśmy. A przed Wigilią jednak się udało, bo rodzice gdzieś pojechali po jakieś inne rzeczy, jakieś jedzenie czy coś na Wigilię, żeby było. Jest jakoś tak 10 godzina, także możemy spróbować pociąganie z ciężarem pierw. Szybciej, żeby właśnie zdążyć przed tym, jak moi rodzice przyjadą. Także dobra, a jeszcze muszę coś przynieść i tutaj mamy 40 kg razem. Lecimy do pierwszego seta z 27 kg, a jeszcze muszę przynieść coś, także... Dobra, mamy wszystko. Teraz będziemy robili pierwszy set z 27 kg. A zrobimy jeszcze jeden set, tylko że z 30 kg i później znowu, nie, później bez ciężaru po tym secie z 30 kg polecimy, żeby się tak dobić, później znowu 27 kg i później znowu bez ciężaru. Dobra, 32 kg, lecimy. Dobra, teraz powtórzenie z własną masą ciała i później znowu, nie, i później 27 kg. Znowu powtórzenie z własną masą ciała i się tak właśnie dobijemy.
A teraz rodzice się przygotowują do Wigilii. Właściwie wszyscy z rodziny się przygotowują do Wigilii. A moja mama gdzieś pojechała po jakieś jedzenie, bo jeszcze nam trochę brakuje do tych 12 potraw, jeżeli się nie mylę. A teraz muszę najpierw śniadanie zjeść i wtedy pójdziemy na dół i porobimy te uginania, nie wiem, sztangą albo hantlami, zobaczymy, co będzie pierwsze. Także dobra, a kończę moje gadanie teraz. Widzimy się prawdopodobnie na dole. I Wigilię będziemy mieli o 19 godzinie, dlatego że wszyscy się teraz przygotowują, wiadomo, goście przychodzą i ten, to trzeba się przygotowywać dłużej niż po prostu tam załóżmy o normalnej godzinie jak 17 i 18. To albo o 19, albo o 20. Zobaczymy, prawdopodobnie o 19, bo wtedy wszyscy będą już gotowi. Dobra, ogólnie jesteśmy przygotowani na Wigilię. Oczywiście później jeszcze jakąś koszulę założyć czy coś i będziemy w stanie iść na Wigilię. Dobra, zaczynamy. Będziemy robili pierw uginania sztangą. Jeszcze mamy krzyżyk. Rodzice pozwolili mi go wziąć na Wigilię. Także będziemy go mieli tutaj na Wigilii. Także dobra, lecimy do pierwszego seta. Nie ma potrzeby tyle gadać. Także dobra. Zrobiliśmy dwa sety, także teraz zrobimy jeszcze jeden set tutaj, gdzieś, zobaczymy, żeby inny kąt wam dać. Jeszcze będziemy musieli poczekać do Wigilii kilka godzin, bo jest 14 bodajże już, także będziemy musieli poczekać. Najpierw się wszyscy chyba pomodlimy przed tym i później już będzie można jeść. A w sensie te wszystkie potrawy, tam będą jakieś mięso, ryba czy coś. A sprawdźmy na pompę, jak wyglądamy, bo teraz mam największą pompę i później porobimy jeszcze jakieś uginania hantlami na siedząc, czy po prostu normalnie, zobaczymy.
Dobra, zrobiliśmy ostatnie dwa sety tych uginań na siedząco, także teraz zrobimy znowu dwa sety, ale uginania na stojąco. Gdzieś tutaj też. Już dobra. Później jeszcze coś więcej porobimy. Na plecy prawdopodobnie jakieś wiosłowanie czy coś. Już zobaczymy. Dzisiaj dłuższy trening będziemy robili, dlatego że no wiadomo, mamy cały dzień. Nie ma szkoły, nie ma nic, także możemy po prostu dłuższy trening sobie zrobić niż po prostu zobaczymy tam zrobić podciąganie z ciężarem, uginania, jakieś wiosłowanie i tyle. Nie, więcej po prostu zrobimy niż zwykle, no bo czemu nie? Okej. Okej, teraz zrobimy wiosłowanie sztangą. Dwa sety też. Też do odciny.
Okej. Myślę, że rodzice już pojechali właśnie po gości czy coś, bo jeszcze ktoś ma przyjechać, tak zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, ogólnie rodzice jeszcze pojechali po kogoś, bo tam jeszcze ktoś ma przyjechać. Inni już przyjadą, to zobaczymy, jak to wyjdzie. No i myślę, że widzimy się po Wigilii.